Witaj. To krótkie nagranie jest czymś, co przypomni Tobie o Twojej kreatywności, którą masz w sobie od dziecka i którą możesz nadal pielęgnować i wykorzystywać. Usiądź wygodnie, popraw swoją pozycję ciała tak, aby była dla Ciebie jednoznacznie komfortowa i rozluźniająca. Weź głęboki wdech i wydech i zacznij bardzo powoli zamykać swoje oczy, jednocześnie zanurzając się głęboko w całkowitym spokoju, relaksu i odprężenia. Teraz oddychaj tak, aby podczas wdechu liczyć do 4. Wdech, 2, 3, 4 i podczas wydechu liczyć do 6. 4, 5 i 6. Wdech, 2, 3, 4. Wydech, 2, 3, 4, 5, 6. Oddychaj dalej tak samo, starając się, aby oddech był dla Ciebie komfortowy i rozluźniający. A Ty pozwól sobie w tym czasie całkowicie wtopić się w strukturę powierzchni, o którą opierasz swoje ciało. Doskonale. Zanurz się całkowicie w spokoju, rozluźnieniu i harmonii.
która sprawia, że mięśnie wokół oczu, cała twarz, szyja, dłonie i stopy całkowicie puszczają. Uwalniasz się i rozpuszczasz wszelkie napięcia i myśli, które mogłyby ciebie odwieść od tu i teraz. Teraz skieruj swoje gałki oczne ku górze, tak jakbyś chciał wyjrzeć przez okno, które znajduje się na czubku twojej głowy. Zacznij obserwować chmury płynące po spokojnym niebie. Zauważ różne kształty, które chmury przybierają, przypominając tobie różne przedmioty, wspomnienia, a może nawet odczucia. Z każdą kolejną chmurą zadaj sobie pytanie, co ciekawego przypomina mi właśnie ta chmura. Skoncentruj się na tym przez chwilę, mając cały czas gałki oczne skierowane pod powiekami ku górze, gdzie możesz nawet zauważyć, że twoje gałki oczne drgają w delikatny, charakterystyczny sposób, który oznacza, że właśnie udało się tobie dobrze rozluźnić twój wspaniały mózg i doskonałe ciało. Teraz przenieś się do swojego wewnętrznego świata, miejsca, gdzie wszystko jest możliwe. Znajdź sobie wygodne miejsce właśnie w tym świecie, kiedy będziesz mógł obserwować różne ciekawe, fascynujące zjawiska.
Teraz podejdź w bezpieczny sposób do linii brzegowej strumienia, który płynie swobodnie, bez żadnych przeszkód. I pomyśl o tym, że dokładnie tak samo w twoim dzieciństwie twoja kreatywność była dokładnie tak jak ten wspaniały strumień, pełen życia, twórczego zrywu i nieograniczonych możliwości. Zauważ, że w pewnym miejscu ten strumień został delikatnie przyblokowany. Zatem teraz cofnij się w czasie, idąc ku górze, i usuń wszelkie przeszkody, które stanęły na drodze swobodnemu biegowi zrywnego, żywego strumienia. Usuń z przeszłości wszystko to, co niczym kamienie zaległo na torze twojego twórczego myślenia. Zrób to teraz w symboliczny, ale i też dosłowny sposób, za pomocą wyobraźni. Zaufaj swojej intuicji, tak, aby w pewnym momencie poczuć potęgę i swobodę żywego, nieograniczonego strumienia, który właśnie uwalniasz w swoim życiu teraz. Doskonale. I kiedy masz świadomość, że udało się tobie odblokować strumień kreatywności, idź dalej i zauważ przepiękne drzewo.
Twoje wszechmocne drzewo kreatywności i nieprzebranych możliwości. Zobacz, jak wielkie i doświadczone jest to drzewo. Zobacz, jak głębokie ma korzenie. To drzewo kreatywności rosło w tobie przez lata, choć, jak zauważysz, niektóre gałęzie były obcinane. Nawet obcinany był stożek wzrostu, co zahamowało jego przepiękny proces rozwoju. Ale teraz podejdź do tego drzewa, pamiętając o tym, że jesteś w swojej wewnętrznej krainie nieskończonych możliwości. Przyłóż dłonie i tchnij nowe życie. Z wdzięcznością dziękując za kreatywność, która w tobie drzemie i którą właśnie wydobywasz. Zauważ, jak drzewo wypuszcza nowe pędy, rozrasta się w objęciach twojej miłości i uwagi w górę i na boki. Korzenie jego zaczynają sięgać głębiej, a drzewo przybiera spektakularnie przebogatą formę i postać. Właśnie tak. Teraz podziękuj sobie za to. Przytul to drzewo raz jeszcze i mając świadomość zmian i decyzji, które zaszły, idź dalej. I zauważ, że kiedy idziesz, czujesz, kiedy się dobrze na tym skupisz, delikatny wiatr wolności. Wiatr, który niesie ze sobą przeogromną paletę barw, odczuć, zapachów, obrazów, nieprzebrane ilości wrażeń i doświadczeń.
I to właśnie w tej chwili przypominasz sobie, że jesteś wolny, aby kreować, wymyślać, tworzyć, doświadczać, popełniać błędy, naprawiać je, uczyć się, doskonalić, potykać, wstawać, rozwijać się i z pasją żyć. Pozwól, aby ten wiatr rozluźnił jeszcze bardziej każdy mięsień w twoim organizmie, przynosząc jeszcze większe odprężenie i spokój. I świadomość tego, że w chwilach, kiedy skoncentrujesz się na wspaniałości, wolności i swobody, nigdy więcej nie dasz sobie możliwości, aby ją sobie odbierać. W życiu nic nie musisz, ale możesz wszystko. Niech teraz zatem wiatr wolności, oparty na możliwościach i perspektywach, wiedzie ciebie dokładnie tam, gdzie masz doświadczać, uczyć się i rozwijać. Teraz, idąc dalej, zauważ, że docierasz do przewspaniałej plaży. Spokojny, bezpieczny ocean możliwości, który symbolizuje twoją nieograniczoną wyobraźnię. Miejsce, gdzie możesz znaleźć najpiękniejsze i najbardziej kreatywne idee i pomysły. Pozwól, aby dotknąć oceanu i zanurzyć się w nim na tyle, na ile czujesz się swobodnie i bezpiecznie, tak aby odczuć delikatny rytm kołyszących fal, gdzie pozwalasz, aby każda kolejna fala przynosiła tobie nowe perspektywy i moc wspaniałych możliwości.
Jeszcze przez chwilę delektuj się tym doznaniem. Poczuj wdzięczność i niemalże niecierpliwość połączoną z ciekawością, która podpowiada tobie, aby już od teraz stosować kreatywność w każdym aspekcie swojego życia. Właśnie tak. Pozwól sobie powolutku, aby te wspaniałe przeżycia, które sobie podarowałeś za pomocą metaforycznej podróży, przypominały tobie od tej pory wszystkie piękne, kreatywne momenty z twojego dzieciństwa i fakt, że kreatywność miałeś od zawsze w sobie. Przypomnij sobie swoje twórcze rysunki, zabawy w piaskownicy, wymyślanie nowych ról czy światów z przyjaciółmi. Zanurz się teraz w tych wspomnieniach, utrwalając w sobie jeszcze raz ogromną swobodę, radość i przygodę odkrywania każdej chwili życia. Teraz przyjdzie do ciebie jeden symbol kreatywności, który od tej pory będzie stanowił klucz do otwarcia drzwi do nieprzebranych możliwości, do krainy, w której właśnie doświadczałeś nieograniczonych możliwości. Zobacz to wyraźnie. Właśnie ten przedmiot. Jeżeli jest to coś, co posiadasz, albo coś, co możesz posiadać, faktycznie zacznij korzystać z tego fizycznego przedmiotu. A jeżeli jest to coś, co możesz sobie wyobrazić, możesz z tego korzystać równie dobrze i często. Zatem teraz powolutku wracaj do tu i teraz, do swojego ciała, do swojego otoczenia. I kiedy będę odliczał od 5 do 1, będziesz wracać do tu i teraz.
5 razy bardziej świadomy ogromu kreatywności, którą w sobie od zawsze nosisz. 4 razy mocniej skoncentrowany na tym, aby za każdym razem, kiedy coś wymaga od ciebie kreatywności, rozluźnić swoje ciało 3 razy bardziej, 2 razy szybciej, wiedząc o tym, że każdy jeden raz, kiedy przypomnisz sobie o przedmiocie, który do ciebie przyszedł jako symbol, i kiedy rozluźnisz swoje ciało, odświeżysz w sobie wspomnienie wspaniałego daru kreatywności, który otrzymałeś razem ze wspaniałym darem istnienia. Otwórz oczy, poruszaj palcami u stóp i u dłoni, weź głęboki wdech i wydech i teraz pomyśl o 3 rzeczach, prostych rzeczach, które dzisiaj zrobisz zupełnie inaczej. Jesteś kimś niesamowicie kreatywnym. Właśnie tak.